20 kwietnia na polu doświadczalnym zasadziliśmy 19 odmian ziemniaka, w tym 16 odmian jadalnych i 3 odmiany skrobiowe. Nowością na polu doświadczalnym jest odmiana Rima, odmiana średniowczesna w kolorystyce miąższu kremowym. Jest to najnowsza odmiana zarejestrowana w bieżącym roku. Też są odmiany żółtomięsne, jak i białomięsne. Wśród odmian jadalnych z białomięsnych jest klasyczne, starsze odmiany jak Irys, Jirga, ale też nowsze odmiany właśnie jak Tarima, czy na przykład Catania, Ricarda, czyli odmiany o białym lub kremowym miąższu. Oczywiście przeważają odmiany o miąższu jasnożółtym czy żółtym. To tak ogólnie w rejestrze odmian, ale i też na naszym polu doświadczalnym. Bardzo ważny aspekt agrotechniczny, żeby były szersze międzyrzędzia w uprawie ziemniaka. Dawniej uprawiano ziemniaki przy międzyrzędziach szerokości 62,5, 67,5, też na naszym polu doświadczalnym. W chwili obecnej 75 cm, po to, żeby było jak najwięcej ziemi obsypane, żeby były bulwy ziemniaczane. W przypadku bardzo intensywnych opadów deszczu następuje rozmywanie redlin i promienie słoneczne atakują, w cudzysłowie byśmy powiedzieli, bulwy. One się robią zielone, czyli tworzy się substancja antyżywieniowa solanina, która w przypadku ziemniaków intensywnie zazielenionych, no takie bulwy nie nadają się do konsumpcji.